Cześć, w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się, dlaczego u części osób łydka jest ulana i zlewa się troszeczkę z kostką. Jeżeli masz ten problem i chcesz wiedzieć, jak się go pozbyć, jak wysmuklić tą łydkę, to to wideo jest zdecydowanie dla Ciebie. Otóż ten problem ma znamiona natury krążeniowej. I, moi kochani, przede wszystkim za swojego rodzaju pompę mięśniową, która sprzyja przepływowi płynów z kończyn dolnych do góry, odpowiada mięsień płaszczkowaty. To jest ten mięsień, który idzie sobie tam po wewnętrznej stronie pod mięśniem brzuchatym. Tak więc, jeżeli chcemy wysmuklić swoją łydkę, musimy wdrożyć odpowiednie ćwiczenia. No i tutaj świetnie sprawdzą się dwa konkretne ćwiczenia, a do tego przy okazji masaż bańką chińską, czy też jakaś tam forma rolowania. Dlatego zapraszam serdecznie i lecimy z pierwszym ćwiczeniem. Otóż, aby pobudzić łydkę, a szczególnie ten mięsień płaszczkowaty do działania, to przede wszystkim najlepszym sposobem będzie tutaj praca nad wznosami na łydkę w zgięciu w kolanie. Czyli jesteśmy w pozycji, gdzie jesteśmy troszeczkę bardziej zgięci w kolanie. Możemy uznać, że to dochodzimy do takiej pozycji, jeżeli jest dla Ciebie wygodnie 90 stopni, jeżeli będzie dyskomfort, no to unosimy się troszeczkę wyżej dupką i wówczas zobacz, hop, i robię sobie proste wznosy i staram się przytrzymać. Nie robię maksymalnego wznosu, tylko robię taki wznos dosłownie na 2, 3, 4 cm do góry, tak żeby ścięgno było aktywne. Trzymam się ściany, trzymam się kaloryfera, trzymam się czegokolwiek i wolno sobie opuszczam. Hop, hop. I zobacz, pracuję tylko i wyłącznie stawem skokowym. Tutaj nie ma pracy hop, góra, dół. Dopiero w kolejnym ćwiczeniu możesz sobie właśnie dodać hop, wyprost, wspięcie. Hop, opuszczenie, wyprost, wspięcie, tak żeby pobudzić tutaj tą pompę mięśniową i pobudzić też mięśnie troszeczkę powyżej. No i teraz kolejnym ćwiczeniem, jakie warto zastosować, jest przede wszystkim skakanie na skakance. I teraz dla każdego jest tak naprawdę skakanie na skakance, więc weźmy sobie skakankę i zobaczmy, co z nią możemy zrobić. Otóż, moi kochani, skakać na skakance może każdy, bo to jest kwestia nauczenia się techniki, ale przede wszystkim zależy mi na tym, żeby nie skakać jak słoń, czyli te podskoki nie mogą być takie twarde, że uderzamy piętami. Naszym zadaniem jest poruszać się na skakance jak najbardziej na paluszkach. I na początek może być to forma dowolna, tak? Czyli mogą to być zarówno klasyczne, ładne podskoki, ale też nie widzę problemu, żebyśmy hop, przeskakiwali sobie z nogi na nogę. O, afera tutaj się zrobiła na skakance. Czyli hop, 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 hop.
Zobaczcie, chodzi przede wszystkim o to, żeby poruszać się na palcach, a dodatkowo wzmagać metabolizm. I stopniowo będziemy chcieli przechodzić do tych skoków jednostajnych, gdzie będziemy w pozycji, gdzie będziemy w stanie napiąć brzuch, gdzie ta łydka sztywno będzie pracować i tak dalej, i tak dalej. Ale naszym zadaniem jest stopniowo adaptować się i zwiększać też pracę nad wytrzymałością, nad metabolizmem, nad krążeniem. Dlatego musi być takie ćwiczenie, gdzie już ta wydolność tlenowa będzie w jakiś sposób kształtowana. Dlatego bierzesz skakankę i zaczynasz się bawić. Robisz to mniej więcej na początku 20-30 sekund, potem stopniowo zwiększasz z tygodnia na tydzień o 10 sekund, aż zaczynasz pracować dużo dynamiczniej. Gwarantuję, że po miesiącu będziesz miał niesamowite efekty. Następnie możesz wykorzystać taki oto wałek, którym będziesz sobie masował tutaj mięsień brzuchaty, tą część, ten brzusiec mięśniowy, tutaj tą strefę około kolanka, następnie tył uda, środek uda i górę uda. Chodzi o to, żeby ten masaż był w miarę przyjemny, nie sprawiał Ci żadnego bólu. My chcemy tam pobudzić po prostu przepływ, żeby nie było żadnych tam na rzece, która ma sobie płynąć spokojnie. Możesz do tego użyć roller, możesz do tego użyć bańkę chińską podczas kąpieli i sobie to wszystko tutaj przemasować. A następnie, co jest interesujące, możemy wykorzystać także dwie pozycje z jogi. Przede wszystkim pierwsza pozycja to będzie nic innego jak pies z głową w dół, hop. I w tej pozycji też możemy sobie robić wspięcia na palce, popracować sobie tą łydką i doprostowywać i w wyproście robić to samo. Wówczas nie robimy nic innego, jak znowu stymulujemy do przepływu tych płynów. No i jeszcze mamy jedno rozciąganko, bo tutaj się skupiliśmy na dole, ale zobaczcie, że tutaj mamy także kanały, więc w okolicy pachwiny także przydałoby nam się otworzyć tą przestrzeń, więc tutaj świetnie spisuje się rozciąganie kanapowe. Więc opieram sobie stopniowo czy o kanapę, czy o ścianę tutaj tą część stopy na grzbiecie i następnie otwieram sobie do przodu, napinając pośladek i uruchamiając sobie tutaj przepływ. Kilka ruchów w ten sposób. Następnie naciągnąć i Głęboko pooddychać. I staracie się maksymalnie głęboki, spokojny oddech sobie tu wprowadzić, bo następnie my musimy rozluźnić tutaj strefę podbrzusza, brzucha i przepony, żeby tutaj też wszystko sobie cyrkulowało odpowiednio. Dodatkowo warto też pobudzić takie mięśnie jak zginacze bioder. Dlatego na koniec zastosuję mini banda i zrobię tak naprawdę takie combo, gdzie daję stopy sobie do mini banda. Zobaczcie, wchodzę na palce, opieram się, hop, i będę robił wznosy do góry przy trzymaniu w linii prostej oraz lekko po skosie, czyli otwierając biodro, ok? W ten oto sposób. I w ten sposób po pierwsze pobudzam mięśnie, które mają stwarzać pompę mięśniową, która pcha, przepycha te płyny. Po drugie, udrażniam całą przestrzeń od samego dołu do góry, żeby nie było żadnych tam na przepływie. No i po trzecie, tak na dobrą sprawę, wkładam to ćwiczenia takie jak skakanka, gdzie pobudzam metabolizm, buduję wytrzymałość i tak naprawdę buduję sobie bazę tlenową. Także dużo jest plusów. Mam nadzieję, że to wideo Ci się podobało. Dlatego, jeżeli takie informacje Cię interesują, koniecznie wbijaj do nas na platformę. Link znajdziesz w opisie. Możesz się zalogować za darmo i korzystać z naszych materiałów. A tymczasem zostaw subskrypcję, zostaw łapkę w górę i widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia, cześć!